Jesteś pod wrażeniem umiejętności doktora House'a i chciałbyś mieć lekarza, który leczy kompleksowo, z pasją i ma ogromną wiedzę? Odwiedź mój gabinet, miejsce dla pacjentów od zera do stu lat. Jesteś rodzicem? Przyjdź na wizytę patronażową z noworodkiem. Sprawdzę, czy maluszek dobrze przybiera na wadze. Doradzę, jak postępować w razie kolki i rozwieję wszelkie wątpliwości. Jeśli masz dziecko, które miewa częste infekcje, umów się na wizytę, bilans czy badanie lekarskie. Nie zapominaj o sobie. Profilaktyka to podstawa zdrowia. Leczę i wspieram także osoby dorosłe. Kompleksowe badania lekarskie, leczenie współistniejących schorzeń przewlekłych czy analiza badań laboratoryjnych. To wszystko, co czeka Cię podczas mojej wizyty. Nazywam się Agnieszka Bilska i jestem specjalistką medycyny rodzinnej. Niezależnie od wieku i stanu zdrowia jesteś tu zawsze mile widziany. Umów się na wizytę w HUMANICUS Clinic i kompleksowo zadbaj o siebie i bliskich.